Cześć! Ja jestem Aksonix i witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, jak widzicie po tytule i po miniaturce, powiem Wam, jak używać OBS-a na laptopie. Ponieważ wiele osób ma z tym problem, w tym ja miałem z tym problem. Nie może z tym, co nie może z używaniem OBS-a, tylko z uruchomieniem go. Ja już odpalam, nie przedłużam. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapkujcie ten filmik, żeby zwiększyć zasięgi. Odpalamy tutaj OBS-a. Uruchomimy to. I wchodzicie w OBS-a, zaraz się nam włączy. Dobra, włącza się Wam OBS. I usuwacie sobie to, jeśli coś macie, a jeśli nie macie, to robicie dodaj. Robicie przechwytywanie ekranu, jeśli chcecie nagrywać ekran. Robicie sobie OK i mówicie, kurde, co jest? Czarny ekran. Więc wychodzicie z OBS-a, klikacie prawym przyciskiem myszy na OBS-a i Wam się tu wyświetla takie coś. I wchodzicie w uruchom z procesorem graficznym i jeśli na laptopie to jest zwykle problem, bo laptopy zwykle mają dwie karty graficzne. I uruchom z procesorem graficznym, to zamiast tego nie klikacie tego, tylko wchodzicie zintegrowana karta graficzna, domyślnie. I wchodzi Wam już, gdy już Wam wejdzie, uruchomimy to. Przepraszam Was za moją chrypę w sumie, bo trochę mam chrypkę i katarek. No i od razu powinno być przechwytywanie ekranu, ale jeśli nie, to sobie to usuwacie i dodajecie sobie przechwytywanie ekranu, OK. No i macie ekran swój już. No i w sumie to tyle z takich technicznych rzeczy. I macie sobie to. Tutaj sobie możecie, tutaj sobie włączacie nagrywanie, tutaj jakieś przejścia możecie sobie zrobić. I teraz, gdy macie mikrofon podpięty, to i w ogóle to weźcie sobie, wchodzicie sobie w właściwości i zamiast domyślnie weźcie sobie mikrofon Kontekst Smart Audio HD. No chyba że macie coś tam innego, to już tego to nie wiem, to sobie włączcie co innego. No i co tam? Możecie sobie wejść w ustawienia Wchodzicie sobie w skróty klawiszowe, powiedzmy, i sobie tutaj ustawiacie rozpocznij nagrywanie, zatrzymaj nagrywanie, pauzuj i wznów nagrywanie. Mi nie jest potrzebne rozpocznij i zatrzymaj stream, więc tego nie mam. Obraz sobie ustawiacie na 1900 na 1080 i tutaj też. Na FPS-y sobie ustawiacie jak największe, żeby były. Tutaj robicie sobie bitrate obrazu. Gdy prowadzicie streama, to jeśli macie dobry internet, nawet dobry, taki no średni internet, to robicie sobie 6000 kilobitów na sekundę. Encoder sobie tutaj nic nie przestawiacie. No i to jest wszystko. Tutaj to sobie, tutaj jeśli macie YouTube'a, czy tam zależy co macie w sumie, to sobie ustawiacie YouTube. I tutaj gdy macie już YouTube'ka i robicie tutaj utwórz film lub posta i macie rozpocznij transmisję na żywo, to potem macie taki link, kopiujecie go sobie, wklejacie sobie tu, powiedzmy takie coś. Aha, dobra, nie ma nic. No, takie coś. No i to sobie, i sobie zaczynacie transmisję, żeby wam z tego kopiowało, żeby wam nagrywało po prostu z, jak to się nazywa? No, żeby wam przechwytywało ekran z OBS-a. A, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. No i dźwięk to macie tutaj, nic nie powinniście nic przestawiać. Motyw sobie możecie ustawić dark, bo jest spoczko. I tutaj macie języki, więc macie tu polski, jeśli na początku nie mieliście. No i to jest wszystko chyba, co jest takie ważniejsze. I teraz, jeśli macie jeszcze... O, tu sobie musicie powiększyć. I tak, gdy nie chcecie nagrywać ekranu, to możecie sobie zrobić coś takiego, że usuwacie sobie to po prostu. Tak. I robicie sobie na przykład przechwytywanie okna. Na przykład ja tu mam otworzonego Minecrafta. Sobie bierzecie. Kurde, czemu tego nie ma? A, dobra, bo muszę tak kliknąć. Pyk. Pyk. O. I nie, nie ma? Czemu nie ma?
No dobra, macie tak. Ja jeszcze to raz usunę, bo coś tutaj się zbugowało chyba. Nie wiem, o co chodzi. Okna. Tak. O, jest. I macie coś takiego. Tutaj sobie możecie to powiększyć. Klikacie sobie Alt i tutaj za róg przytrzymujecie. Nie, znaczy cytr i sobie tak rozciągacie. A gdy na przykład chcecie, żeby czegoś nie było widać, powiedzmy, nie wiem, tego napisu i tego napisu, to robicie sobie Alt, przytrzymujecie sobie tak, przyciągacie i macie. Więc myślę, że to jest bardzo proste użytkowanie. Ja nagrywam ten odcinek, ponieważ właśnie nie wszyscy wiedzą, jak uruchomić tego OBS-a, bo ja też miałem problem na laptopie. I no, pokazuję, żebyście wiedzieli, bo ja właśnie miałem problem z tym, ale się już dowiedziałem jak. No i myślę, że to będzie już koniec odcinka. Ja się z wami żegnam chyba. Jedynie możecie jeszcze tutaj mieć coś takiego jak, powiedzmy, to możecie sobie usunąć, ja sobie usunę. Możecie mieć coś takiego i możecie jeszcze sobie włączyć przechwytywanie obrazu. Obraz, albo nie, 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 tak nie, tak nie. A dobra, no. I możecie sobie tutaj kamerkę włączyć, ale ja już tego nie będę robił teraz, bo nie chcę swojej kamerki widzieć. Oh shit. Nieważne. To się może wytnie. <laughs> Dobra, usuwam to już sobie. Dobra. Macie tu jeszcze coś takiego jak przechwytywanie gry. Chociaż tutaj to za bardzo nie wiem, o co chodzi. Bo nie wiem, czy jak to teraz sobie odpalę Minecrafta, czy to będzie się nagrywało? Nie, nie wiem. Tego akurat nie wiem, do czego służy to przechwytywanie gry.
Ale wydaje mi się, że wam wszystko powiedziałem. No i ja się z wami żegnam. Zachęcam was do zostawienia subika, łapki w górę, bo lecimy naprawdę po normalnie 1K subów. Będzie na 1K subów oczywiście giveaway duży. Oczywiście bardzo duży, bardzo, bardzo, bardzo duży. No i ja się z wami żegnam. Cześć i elo!